Od soboty 24 października cała Polska staje się strefą czerwoną. Uczniowie klas 4-8 przechodzą na tryb zdalny, a seniorzy 70+ nie powinni wychodzić z domu w celach innych niż niezbędne do życia. To tylko część restrykcji, o jakich poinformował dziś rząd. W dalszym ciągu utrzymane zostają wszelkie ograniczenia dotyczące czerwonej strefy. W uroczystościach religijnych limit to jedna osoba na 7 metrów kwadratowych. Wszędzie w przestrzeni publicznej, zarówno na powietrzu, jak i w pomieszczeniach zamkniętych, obowiązuje zakrywanie nosa i ust. W sklepach o powierzchni do 100 metrów kwadratowych może przebywać maksymalnie 5 osób na kasę, w większych jedna osoba na 15 metrów kwadratowych. W dalszym ciągu zamknięte będą baseny, akwaparki i siłownie. Wydarzenia sportowe mogą odbywać się jedynie bez udziału publiczności, a w przypadku kulturalnych zajęte może być co czwarte miejsce. Dochodzi do tego szereg nowych restrykcji. Uczniowie klas 4-8, szkół ponadpodstawowych oraz studenci objęci są nauką zdalną. W godzinach od 8 do 16 dzieci i młodzież do 16 roku życia mogą przemieszczać się tylko pod opieką osoby dorosłej. Wszelkie zgromadzenia, zarówno publiczne, jak i prywatne, nie mogą liczyć więcej niż 5 osób spoza wspólnego gospodarstwa domowego. Dotyczy to imprez, spotkań i zebrań w przestrzeni publicznej, z wyjątkiem spotkań służbowych. Na przynajmniej 2 tygodnie zamknięte zostają wszystkie lokale gastronomiczne. Dopuszczona jest jedynie sprzedaż na wynos lub dowóz. Do odwołania zawieszona zostaje działalność sanatoriów. Turnus mogą jednak dokończyć ci, którzy go już rozpoczęli. W celu ochrony seniorów do życia został powołany Solidarnościowy Korpus Wsparcia Seniorów, który poprzez szerokie zaangażowanie różnego rodzaju organizacji, samorządów, harcerzy, wojska i wolontariuszy będzie pomagać tym, którzy będą potrzebować wsparcia. Do dyspozycji seniorów jest specjalna bezpłatna infolinia 22 505 11 11 oraz strona internetowa wspierajseniora.pl, gdzie informacje na temat działalności korpusu znajdą zarówno seniorzy, jak i osoby, które chcą zaangażować się w pomoc. Premier Mateusz Morawiecki zapowiedział, że jeśli wprowadzone dziś obostrzenia nie zadziałają, będą konieczne kolejne. Za tydzień trzeba się spodziewać również ostatecznej decyzji dotyczącej ewentualnego zamknięcia cmentarzy lub dodatkowych ograniczeń w Dniu Wszystkich Świętych. Efektów wprowadzanych od jutra obostrzeń można spodziewać się najwcześniej za 10 do 14 dni.